Sztuczna inteligencja pomoże identyfikować gatunki organizmów. Wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski podczas piątkowej wizyty na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego odwiedził Katedrę Hydrobiologii, która w oparciu o sztuczną inteligencję rozwija projekt katalogowania organizmów żywych.
Od ponad roku pracujemy nad koncepcją, dlatego że to, co teraz Państwu chcę pokazać, to tego, tego jeszcze nikt nie wdrożył w tym układzie i to jest jakby pierwsze podejście takie połączenia różnych metod, technik w ocenie takiej prawidłowej bioróżnorodności środowiska. Naszym, naszą ideą jest stworzenie potężnej bazy zdjęć fotograficznych gatunków potwierdzonych na molekularnej, biologii molekularnej. I to stworzy taką, taką bazę przekazywania informacji. My oczywiście przechodzimy przez analizę danych, głębokie uczenie, mechaniczne uczenie, aż do sztucznej inteligencji. Tutaj mają, mamy zdjęcie pierwsze, które pokazuje głowę razem z tymi zębami. My je musimy wykadrować. Tam mają Państwo oczywiście większe powiększenie, dlatego że im bardziej dokładne zdjęcie, tym yy, sieć łatwiej się uczy.
Tym lepiej to wygląda. Tak?
W tym momencie mamy na bieżąco, tak?
O wow!
Dobra.
To są
Mhm.
I to jest wszystko, ale pięknie.
Taki mikroskopijny robalek i on tak jest zbudowany.
Tak. No teraz to można rozpoznać przynajmniej, skąd to się wszystko brało, prawda? Stanie sztucznej inteligencji pozwala na to, żebyśmy mogli tą analitykę wznieść na taki poziom, żeby nam już ta pewność towarzyszyła, jeżeli te zdjęcia oglądamy.
Tak. Żeby można było wykorzystać tylko i wyłącznie sztuczną inteligencję, a nie morfologię, barcoding i sztuczną inteligencję.
To ja bardzo gratuluję, bo te zdjęcia, jeżeli się je z dwustu mikrometrów nawet zmniejszy na sto, a później na pięćdziesiąt, pokazują, jaka jest różnica, prawda, przybliżenia.
Tak.
Mhm.
Tak.
No i ta zmienność, która występuje, ona, mówię, to jest dla kogoś, kto się uczy, no to są lata nauki, żeby wiedział, że to jest to samo cały czas. Mimo tego, że się trochę różnią, to jest ten sam gatunek. Natomiast sieć neuronowa potrafi to rozpoznać w przeciągu momentu. Tylko w momencie, kiedy my pokazujemy ją i ona z bazą swoją porównuje zdjęcie, które my dostarczamy.